Ring parady, runda druga.
Walczyć do końca! Panowie, walczyć do końca! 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 Dajesz, Gabriel, dajesz! Dajesz, Gabriel, dajesz! Dajesz, Gabriel, dajesz! Dajesz, Gabriel, dajesz! Jesteśmy z wami! Chłopaki, jesteśmy z wami! Jesteśmy z wami! Chłopaki, jesteśmy z wami! Jesteśmy z wami! Chłopaki, jesteśmy z wami! Jesteśmy z wami! Chłopaki, jesteśmy z wami!
O, dobre.
Chuj z wynikami! Panowie, jesteśmy z wami! Chuj z wynikami! Panowie, jesteśmy z wami! Chuj z wynikami! Panowie, jesteśmy z wami! Chuj z wynikami! Panowie, jesteśmy z wami!
Co za zumba?
Sebastian Konsek! Sebastian Konsek! Sebastian Konsek! Sebastian Konsek!
No i teraz drugie, Gabriel Szmid. Pyknie.
Gabriel Szmid! Gabriel Szmid! Gabriel Szmid! Zawsze do końca! Zawsze do końca! Panowie, zawsze do końca! Zawsze do końca! Panowie, zawsze do końca! Zawsze do końca! Panowie, zawsze.
Waldemar Budziłek, Wiesław Andrzejczak oraz Paweł Krpec, ring wolny, runda trzecia.
Tam jest blondyneczka? No. Mam ją.
Wynik nieważny, bokserzy, wynik nieważny, wynik nieważny, bokserzy, wynik nieważny. Wynik nieważny, bokserzy, wynik nieważny, wynik nieważny, bokserzy, wynik nieważny.
Aj, jakby to siadło.
Rysia tam Niech wygra lepszy! Chłopaki, niech wygra lepszy! Niech wygra lepszy! Chłopaki, niech wygra lepszy! Niech wygra lepszy! Chłopaki, niech wygra lepszy! Niech wygra lepszy! Chłopaki, niech. Jesteśmy z wami! Chłopaki, jesteśmy z wami! Jesteśmy z wami! Chłopaki, jesteśmy z wami! Jesteśmy z wami! Chłopaki, jesteśmy z wami! Zawsze do końca! Hej Gabriel, zawsze do końca! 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 Dziękujemy! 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 Dzięki za walkę! Chłopaki, dzięki za walkę! Dzięki za walkę! Chłopaki, dzięki za walkę! Dzięki za walkę! Chłopaki, dzięki za walkę! Dzięki za walkę! Chłopaki, dzięki za walkę!
A my dziękujemy naprawdę za wspaniały doping. Jesteście debeściaki, nie ma sprawy.
Chuj z wynikami! Chłopaki, jesteśmy z wami! Chuj z wynikami! Chłopaki, jesteśmy z wami! Chuj z wynikami!
W tym pojedynku jednogłośne zwycięstwo na punkty odnosi Sebastian Konsek.
Ej, Gabryś, nic się nie stało! Nic się nie stało! Ej, Gabryś, nic się nie stało! Nic się nie stało! Ej, Gabryś, nic się nie stało! Brawo, Konsek, brawo! Brawo, Konsek, brawo! Brawo, Konsek, brawo! Brawo, Konsek, brawo!
Patrona Józefa Cyrana oraz
Jesteś najlepszy! Ej, Gabriel, jesteś najlepszy! Jesteś najlepszy! Ej, Gabriel, jesteś najlepszy!
Daniela Sienkiewicza oraz reprezentanta
Chodź tu! Sebastian Konsek!
Szymona Gajdy.
Sebastian Konsek!
Zdobywa Daniel Sienkiewicz, PKS Concordia Turów.
Sebastian Konsek!